Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzyprocentową zniżkę. Link w opisie. O nie, Kałach się sprzedał, przecież to nie jest Hearts of Iron. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w grze Who is this man, czyli symulatorze naszego sąsiada. Oczywiście nasz sąsiad ma wąsy i nie mogę oficjalnie powiedzieć, kim jest, no bo wiadomo, uwaga, demonetize. Mówią, że wąsacz popłynął ubotem do Argentyny. Mi się nie wydaje. Wydaje mi się, że popłynął ubotem na Podlasie i mieszka za domem Krzysztofa K., pseudonim Knur. Oczywiście to jest nasza hawirka, to jest nasza chata. Wiecie co, ja na początku <laughs> zacznę zabezpieczać drzwi, bo tutaj w tej grze się robi nieprzyjemnie, jeżeli wychodzimy z domu. No i musi... mamy tutaj szyfry, mamy tutaj hasła. O nie, Kałach, dzięki, nie, że to pokazałeś, dzięki za I P. Mamy tutaj skrzynkę reportów, yy, mamy tutaj sklep, no i muszę zacząć od kupna CoinMinera, żeby on farmił mi jakkolwiek pieniążki i będziemy musieli ukradkiem skradać się do domu wąsacza, żeby coś tam osiągnąć. O, złodziej. Siema. O, Default, co ty robisz? Ja przyszedłem miniaturki zrobić, ja przyszedłem... Teraz musimy to, ten itemek postawić sobie gdzieś blisko komputera, żeby on zaczął farmić dla nas pieniądze. Pan wąsacz, z tego co widzę, może być dosyć wyjątkowo stawiony tutaj. To jest jego dom. Wiecie co? Otworzę sobie garaż i ja bym chciał go po prostu zobaczyć. Drzwi otwarte. Tej, wąsacz, gdzie jesteś? Kurde, coś mi robi zdjęcia. O Boże, tu są kamery. Wąsacz, wąsacz, spokojnie, ja tylko przyszedłem porozmawiać. Wąsacz... Co, co tu się dzieje? Wąsacz! Boże, dostałem podbródkowego od wąsacza. Tak nie powinno być, moi drodzy. Dobra, słuchajcie, włamałem się do wąsacza jeszcze raz. Musimy mu robić przeszukanie hawiry. Tu jest jakiś locked room. To nie wiem, co to jest, jakiś safe. Otwieramy wszystko i zbieramy tutaj, co się da. Dobra, na początku przeszukajmy kuchnię. Boże, tu jest tak ciemno, że ja kompletnie nic nie widzę, co jest w środku. Ej, tutaj chyba nic nie ma, autentycznie, nie? Mamy, moi drodzy, czerwony klucz. Czyżby wąsacz chciał szerzyć rewolucję komunistyczną czerwonym kluczem? Dobra, słuchajcie, pobawimy się trochę z wąsaczem w Mickey and Mouse. O. Cholera. Ty, wracając do domu wąsacza, zauważyłem tutaj listonosza. Dobra, wsadził mu chyba list. Ty, mamy list. Mamy list wąsacza. Wą... Ten zasalutował w ogóle, X D. Nie wiem, po co mi jest czerwony klucz. Dobra, słuchajcie, otwieram sobie te szafki powoli. Z tego co widzę, to tutaj kompletnie nic. Jest dysk na wąsacza, dobra. Dobra, palimy stąd gumę. Mamy na razie wystarczająco dowodów. Czekajcie, ty, bo ja mam jakiegoś klucza, nie? You need a old key. Old key? Ja mam red key. Czyli czerwony klucz. Ty, czekaj, ja wezmę coś, sprawdzę. Tu jest winda. Spróbujemy pojechać do basement, czyli do piwnicy. Gość, jestem w piwnicy. To jest... Aha, you need hammer. Tu jest rusty key. Ty, to gdzie ja potrzebuję red key'a? Okay, jestem u góry. To wiecie co? Może wyrzucę latarkę i wezmę to, bo to będzie terminal, będzie ważniejszy. Tu nic nie ma. Dobra, musiałem przelecieć do domu, bo <laughs> nie dało się po prostu wyjść. I zobaczcie, tutaj do tego boksa wkładamy rzeczy, które nam się wydają niezgodne, czyli oczywiście jeszcze list, oczywiście jeszcze teczka, świetnie.
Otwórz komputer, klikamy report. I teraz w tym momencie te itemy się sprawdzają, nie? Czy one mogą zweryfikować, e, że to jest nasz kochany wąsacz argentyński. Tutaj mamy oczywiście bitcoiny, zarabiamy w bitcoinach, więc spoko sprawa. <laughs> Dobra, i mamy już list zweryfikowany i teraz, moi drodzy, cyk, B R trzy V C i teraz hasło, czyli P pięćdziesiąt osiem F C. Login. Mamy pięćdziesiąt procent dowodu, że to jest wąsaty. Tutaj są oczywiście nasze pasy zapisane. Ten to tylko mnie widzi i ucieka. Nie wiem, po co mi jest red key. Czerwony klucz, red key. You need a car key. Żeby to otworzyć, potrzebuję klucza samochodowego. O Jezus. A cholera mi czerwony klucz. Do czego mi jest potrzebny czerwony klucz w tym domu? Znalazłem, moi drodzy. Red key jest tutaj potrzebny. Otwieramy. Co tu jest? I klucz już mi niepotrzebny, mogę wyrzucić. Okej, bierzemy królika, bierzemy czaszkę. Ej, tu są też sza-, Ło! Mapa! Bardzo dobrze, otwieramy. Jest car key, czyli mamy klucz samochodowy, moi drodzy. Car key jest do samochodu. Dobra, uciekamy. Nie, Adi, nie denerwuj się. Nie denerwuj się, wąsacz. Nie denerwuj się, jestem tajnym... O, wąsacz mnie rozszczelał. Dobra, słuchajcie, jestem już przed samochodem. Otwieram ten, open. Wyrzucam oczywiście ten key. O, łom mi się przyda akurat. Co my tu jeszcze mamy? Dobra, wiecie co? Sprawdzimy, czy ta mapa i to wszystko to będą wystarczające dowody. Dobra, czaszeczka i maskoteczka. Dobrze. Sprawdzamy teraz. Dobra, czyli jednak to coś dało. Mamy sześćdziesiąt sześć procent dowodów, że to jest on. Mamy tylko crowbar, czyli łom. Czekajcie, udamy się teraz do domu wąsacza z powrotem i spójdzie-, spróbujemy jeszcze gdzieś, kurde, poszukać czegoś. Ty, czekajcie, tutaj był jeszcze raz listonosz. Ty, Adol, Adi, ale się wkurzył, dobra, ale ukradłem ci list, więc gościu, nic mi nie możesz zrobić. O, kurde, te, a, ten Adolf to jak James Bond dosłownie do mnie strzelił. Dobra, ukradłem kolejny list, wrzucam go tutaj. Zdam tylko szybko report z tego listu. Wiecie co, szczerze mówiąc, kupiłem sobie tutaj spy camera, bo tam jest, e, w środku ten. Tu jest w środku safe, który muszę jakoś oglądać. Muszę szukać kodu na ścianie do tego sejfu. Bo gdzie ten kod jest, to już jeden Bóg wie, nie? Więc muszę szybko przeskrolować te pokoiki w poszukiwaniu kodu. Mam nadzieję... O, dobra, wąsacz idzie spać. Dobrze, to niech śpi. Zamknijmy mu drzwi. Szukamy kodu, szukamy kodu. On się ma świecić na zielono na ścianie. No tutaj go nie ma. Halo, gdzie jesteś, kodzie? O, już biegnie do mnie wąsaty, więc wiecie co? Ja się tutaj sprawdzę na szybko ten pokój. Ej, też jest puste, czajcie to? Kompletnie puste to jest. Damn it. Dobra, zaraz tu wąsaty przybiegnie, więc ukradnijmy ile możemy. Open, dobra, mamy laptop. O, tu jest jeszcze pokój, którego nie sprawdzałem. Otwórz. Pusto. Pusto. Kompletnie puste szafki. Ej, gdzie jest młot? Jest młot, moi drodzy. Dobra, wymienimy go na razie za laptop. Kurde, muszę szybko zamówić windę teraz. Proszę cię, zjedź, zjedź, zjedź. Mogę to rozwalić młotem? Nie. Dobra, jestem w piwnicy, nie? Rozwalam ścianę. Ale potężne rozwalenie tutaj było. I co tu jest? Tu jest shovel, czyli łopata. Dobra, czyli biorę młot. Tu jest mi potrzebny rusty key, a takiego nie posiadam. Eee, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś, kodzie? Proszę cię. Aj. Dobra, skradamy się tutaj po cichu, żeby nie zaalarmować nos wąsacza. Dobra, już miałem powiedzieć nosacza, nie? Dobra, otwieramy digging. To możemy wyrzucić. Bierzemy spinner, bo to nam jest potrzebne. I nie mylić z fidget spinnerem, to jest zwykły klucz. Dobra, otwieramy te te nakręteczki. Dobra, i co mamy? Rusty key.
Świetnie. Jedziemy teraz do basement. No i otwieramy, moi drodzy, drzwi rusty keyem i mamy kartę, czyli ten klucz wyrzucam, biorę kartę. Sprawdzam, czy tu, czy tu coś jeszcze jest, może kodzik jest na ścianie. Ej, podnieś to, byku. Nie, no niestety tutaj nie ma kodu na ścianie. Damn it. Dobra, moi drodzy, wiem, co muszę zrobić. Muszę teraz upozorować napaść i po prostu wjedziemy i ściągniemy deseczki. Cyk, cyk, karta kredytowa. Cyk, jest potrzebny old key, czyli kartę i łom będziemy mogli wyrzucić, ale musimy dalej działać i szukać kodu. Wąsacz, ja bym był bardzo szczęśliwy. Cholera, chłopie, idź stąd. Ukryjmy się w szafie, o. Dobra, on gdzieś poszedł chyba, wychodzę. Jolo. Dobra, zaryzykujemy, wchodzimy do tego pokoju. Jest kod, moi drodzy. dziewięć pięć zero zero. Idealnie. dziewięć pięć zero zero. Boże, wąsacz tam jest. Wąsacz, odejdź sobie, idź w inną stronę, słyszysz? Dobra, on gdzieś idzie, okej. Dobra, on poszedł, ja się skradam teraz. dziewięć pięć zero zero, pamiętamy. dziewięć pięć zero zero. Otwórz. Dobra, co tu będzie? Open. I co to jest, moi drodzy? To jest old key, czyli to jest stary klucz. Dobra, czyli teraz dzięki temu staremu kluczowi dostanę się tutaj w te drzwi. Otwieram te drzwi, co tu znajduję? Mózg? Cóż, no muszę wziąć mózg w takim bądź układzie. <laughs> Dobra, niech będzie, no i nie mam innego wyboru. Biorę mózg. Czy to jest jakikolwiek dowód, że to może być wąsacz? Zaraz się przekonamy. Dobra, wrzucę tu mózg, wrzucę tą kartę, wrzucę ten stary klucz. Ej, w sumie za mózg z wąsacza dostałem sześć bitcoinów, super. Mamy, moi drodzy, sto procent dowodów na to, że to jest Hilter. Czy zaczynamy śledztwo? Za chwilę. Żeby zacząć śledztwo, musimy sobie kupić broń. Tutaj zainwestować w pistol i w kule szokowe. Musimy pomóc policjantom. Kupimy dwie takie kulki. No jedna wystarczy w sumie. Moi drodzy, zaczynamy śledztwo. Drodzy, mamy sto procent, że to jest on. Start investigation. Zaczynamy śledztwo. Okej, wyrzućmy już tą spy kamerę. Zobaczmy, co się stało. Przyjechała policja. Dobra, czy ja dam radę podnieść stąd broń? Pistol, dziękuję. Walkie-talkie. I kulka. Dobra. Idzie pan policjant. Co teraz? Panie policjancie. Tam jest pan... A. Dobra, czekaj, spróbuję to zrobić szybciej. Pum! Dzień dobry. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj. Ale dostał pałą. I co, i to już? Po wszystkim? Tylko syreny wyją? A... Halo, dlaczego jestem w domu? Coś mnie, przeteletor... Coś mnie przeteleportowało, co tu chodzi, ej? Use your computer. Okay, mission complete. Thank you for playing and supporting the game during early access. We are working for the new development of the game. Oczywiście, bardzo fajnie, bardzo mi się podobała szczerze ta gra. No wreszcie jakaś odskocznia, coś, z czym mogłem się akurat naprawdę pobawić i świetnie się bawić. E, moi drodzy, Mogę tym jechać? Niestety nie. Udało nam się złapać wąsacza. Wąsacza już tutaj nie powinno być. Oczywiście, że nie. No to co, moi drodzy, ja wam może tym optymistycznym akcentem podziękuję za rozgrywkę. Naprawdę fajnie się bawiłem. O, jeszcze ktoś mi próbuje wbić na chatę. Oczywiście fajnie się bawiłem. Swoje propozycje piszcie w komentarzach z zagadnieniem hashtag Sikalafon. E, to wyświetli wam się, jak na ekranie pisać hashtag Sikalafon i co? Do następnego odcinka. Dziękuję wszystkim osobom, które postanowiły wspierać mój kanał. Patroni: Burgundix Wielki, Skender, Sznieko, Uber, Renegade, Sharp, Fanatycy, Snowfox, Kamil Janiak, Smyrtek, Asek.